Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę się podzielić z Tobą taką jedną ciekawostką, ale to też jest potwierdzone badaniami i ta rzecz, od kiedy ja o niej usłyszałam, zupełnie inaczej wpłynęła na mój sposób działania, na to, jak działam, kiedy jest ten moment, kiedy myślę o tym, żeby się poddać. Bo coś takiego w nas jest, to jest jeszcze z tych czasów zamierzchłych, kiedy musieliśmy oszczędzać energię, że zaczynamy na przykład ćwiczyć, podejmować jakieś nowe działanie i dosyć szybko pojawia się sygnał z naszego umysłu, że stop, wystarczy, jestem zmęczony, zmęczona. A jak się okazuje, ten sygnał pojawia się tak naprawdę na samym początku naszych możliwości, czyli około jakichś takich 30%. Więc zobacz, zostaje Ci jeszcze 70% energii do działania, a umysł wysyła Ci ten sygnał stop, wstrzymaj się, na 30%. I okej, może patrząc z perspektywy czasu, kiedy trzeba było w jakiś sposób gromadzić tę energię na ucieczkę, na schowanie się, to miało jakiś sens. Chroniło nas przed niebezpieczeństwem, gromadziło nam tę energię na jakąś czarną godzinę. Ale w tych czasach to tak naprawdę prowadzi do tego, że się nie rozwijamy, że nie działamy. Więc uświadomienie sobie tego, że w momencie, kiedy pojawia ci się taka myśl, że stop, nie dasz rady, zostaw to, to jesteś dopiero na 30%. Więc jeszcze zostaje ci 70% możliwości. Więc nawet jeżeli ćwiczysz i odczuwasz ból mięśni, to tak naprawdę nie jest to ten fizyczny ból, tylko umysł wysyła ci taki sygnał, że przestań, bo zaraz ci będzie bardziej boleć, że może nie warto tego robić. Chroni cię. Więc z jednej strony robi to dla twojego dobra, ale jeżeli wysyła ci taki sygnał na 30%, no to trochę nie pozwala ci się to rozwijać. Więc spróbuj następnym razem. Jeżeli pojawi ci się taka myśl, poczujesz to, że powinieneś przestać, zrezygnować, to pociągnij to jeszcze chwilę. I zobaczysz, że to będzie takie, może taka trochę zabawa z twoim umysłem, takie przeciąganie liny, kto wygra, ale ja myślę, że ty wygrasz. Jeżeli będziesz właśnie podejmował kolejne kroki, kolejne działania, to za chwilę to będzie 40%, 50%, a potem dużo szybciej ci się będzie realizować kolejne zadania, bo umysł przyzwyczai się do tego większego wysiłku, bo on jest przyzwyczajony do tego, że powinno się działać na tych 30% i to powinno wystarczyć. Ale jeżeli ty chcesz się rozwijać, chcesz działać, chcesz osiągać cele, no to musisz zwiększać ten poziom wytrzymałości. Wytrzymałości zarówno fizycznej, jak i wytrzymałości psychicznej, bo to tylko nie tyczy się ten poziom energii tej wytrzymałości fizycznej. Myślę, że tak naprawdę w najmniejszym stopniu. Tu chodzi o tę wytrzymałość tak naprawdę psychiczną.
Więc kiedy pojawia Ci się taki sygnał, to uświadom sobie, okej, ja jestem dopiero na 30%, ja jeszcze mogę dużo, dużo więcej. I przekraczaj te granice. Tak naprawdę każde działanie, i zwłaszcza te nowe działania, jakie pojawiają się w Twoim życiu, są przekraczaniem pewnych granic. Przekraczaniem Twoich wewnętrznych granic, Twoich wewnętrznych obaw, Twoich wewnętrznych przeszkód. I umysł tak ma na celu chronić Ciebie, dbać o Twoje bezpieczeństwo, ale Ty musisz jakoś współgrać z tym umysłem, Twoje emocje muszą z tym współgrać. Więc tak przekraczaj. Wiadomo, że nie od razu będzie to przeskok z 30 na pełną efektywność, ale stopniowo to podkręcaj, przekraczaj te swoje możliwości i po jakimś czasie zobaczysz, że możesz dużo więcej, dużo szybciej osiągać swoje cele, rezultaty. Więc pamiętaj, jeżeli dzisiaj Ci się pojawi taki sygnał, że okej, dość, nie dam rady, to jest dopiero to 30%. A do końca jeszcze wiele, wiele zostało, więc działaj, podejmuj wyzwania. Cześć!